Pyszny, aromatyczny, słodki sernik Snickers gotowany z masą krówkową i orzechami włoskimi. Na cały przepis zapraszam w opisie. Potrzebujemy dużego naczynia żaroodpornego, które wykładamy jasnymi lub ciemnymi herbatnikami i odkładamy. Do mleka dodaję dwa budynie bez cukru. Waniliowe, mogą być również śmietankowe i odstawiam na później. Potrzebujemy również kostki masła oraz króla dzisiejszego przepisu, czyli ser. Ja mam ser twarogowy, ale może być ser sernikowy i trzy jajka. W zależności od tego, jaki to będzie ser, masa wyjdzie bardziej grudkowa lub aksamitnie gładka. Wszystko będziemy gotować. Na średnim ogniu roztapiam masło i dodaję cukier. Kiedy konsystencja się troszkę roztopi, dodaję cukier waniliowy i mieszam. I teraz ser. Ser delikatnie siekam i przechodzę do ubijania mikserem. sześć siedem minut ubijanie i dodaję trzy jajka, ciągle gotując na średnim ogniu. Znów sześć siedem minut gotuję i dodaję mleko z budyniem. I tak ser doprowadzam aż do wrzenia. Kiedy masa jest już gotowa, ser wrzał, pojawiły się takie bąbelki, to wtedy warstwowo układam ser, herbatniki, ser, herbatniki. Miód podgrzewam razem z masą krówkową i dodaję rozdrobnione orzechy włoskie. Ja zrobiłam rozdrobnienie Thermomixem, ale oczywiście można babcinym sposobem za pomocą tłuczka. Nakładam przepyszną masę krówkową i gotowe. Sernik ląduje na kilka godzin w lodówce, tak żeby wszystko się zsiadło i można częstować naszych gości. Pyszny, słodki, bez pieczenia.